Powinienem prędzej czy później pójść tutaj. Może czas. Zbrojni. Pewnie będą uciekać. Ten artefakt chyba smoki broniły. Tak, dobra. To idę tam w takim razie. Tutaj nic. Jazda dalej i mija nas. Być może się boi. Tak czy siak, z pomarańczowym będzie walczył. Więc ja skorzystam na tej walce. <laughs> Ta krylionka. To jest Kronius. Bardzo wolno się rusza. Okej. Robi się naprawdę ciekawie. No dobra. Mamy anioły. Chcę archanioły. dwadzieścia tysięcy. Sześć kryształów. O, wydawałem kryształy. No super. Jeszcze cztery. Wezmę stąd trzy, stąd je... jeden. Tak. Mamy ulepszony portal chwały. No i good. Ci zostają. pięćdziesiąt cztery tylko. Jakbym poczekał, to bym jeszcze mógł ulepszyć. Ale... E tam. Bierzemy tylko te lepsze jednostki. Wziąć pikinierów, trzy tysiące. No dobra, niech będą. O, gdzieś tu. O, coś w tym stylu. Jeszcze ci pikinierzy. Księga zaklęć jak najbardziej. Mamy pierwszy poziom, tak? Te... Aha, to jest Kern3lly. O Jezus. Powinien mieć jakiś znaczek tu. Kobieta lub mężczyzna. Żeby było od razu wiadomo, o co chodzi. Dobra, jest balista w takim razie. Mamy podstawowy atak, jeszcze atak plus cztery. Będzie dobrze. Więc nadciągamy. W garnizonie nikogo nie ma. Okej. Moc czy wiedza? Tym razem moc. Biegiem, biegiem. Sir Mullich jest szybki, a jego jednostki jeszcze szybsze. Jak? Czerwone smoki. Mało. Dam radę.
Szybkość jedenaście. Nie zabijemy żadnego od razu. Te wilczy rycerze giną. O, jeden pada. Nawet dwa. Bezdenny mieszek złota. Generuje pięćset sztuk złota dziennie. Dobrze. I teraz ci pewnie będą uciekać. Dobra. Greczynka nadciąga. Jog? <laughs> Poczuł presję. Czy jest sens? No nie wiem, kto tam jest. Tak czy siak, idę do magicznego źródła. Podwoić manę? Tutaj są żałosne szczątki, w których oczywiście nic nie ma. Ja od razu wezmę wieżę łuczniczą. Niestety nie mogę nająć, ponieważ mam full. Wezmę zaraz jeszcze kopalnię złota. Coś jeszcze poza tym? Fabryka machin wojennych. Ty masz coś? O, tylko machinę oblężniczą. Nic poza tym. Dobra. No. Jedzie tam, jedzie. O, wchodzi. No ale marnuje czas. Hm. Dobra. Koronius też marnuje czas. Yy, what? Skąd? Jak? Xiron tutaj jest. Okej, damy sobie radę oczywiście Crag Hackiem. Aczkolwiek... No cóż, już oddech na karku czuć. Dobra, to Crag Hack się rusza jako pierwszy. O, jest walka. Niestety nie ma czarów. Hmm, powinienem o tym pomyśleć następnym razem. Dobra, sobie czekam. osiem punktów obrażeń. Nie najlepiej. Już trochę lepiej. Kogoś wzmocnić? Nie da się, bo przeklęta ziemia. I jak tam prędkość? pięć, pięć. Będzie się ruszać jako ostatnia. Czy ostatni? Nie wiadomo. <laughs> To dylematy. Powiedzmy, że jako ostatnie. Albo będą się ruszać jako ostatni. O, liczba mnoga jest dobra. W większości przypadków. Zbrojni. No dobra, to broni się. Tutaj też. Tu rzucam. Ops. Tu też muszę dojść. Szybkość osiem. <laughs> Atak nie za bardzo nam się opłaca. Mnóstwo zginie. Dobra, tu też obrona. Więc tak. Zrobię... Co? Dojadę. Jedna kontra. Jeden ptak gromu zginął chyba. No to wracam się. Słabe trochę było, ponieważ kontra była. Ale... Przejdą tu. Czekamy, czekamy. No, nie. Ten już może strzelać. No i czekamy. O. Niestety musisz się ruszyć. Szkoda. Więc tak. sto jedenaście obrażeń. Słabo. No ale... Po to jesteście, żeby zginąć za słuszną sprawę. Też. O, wow. To było niezłe. Cudownie. No i tyle. Jeden ptak gromu zginął i dwudziestu sześciu goblinów. Atak mistrz. Nice. Więzienie. W gwałtownym porywie szlachetności wyważasz drzwi więzienia i uwalniasz zamkniętego w nim bohatera, który w ramach wdzięczności przysięga ci lojalność. Sylwia! Taka tam Sylwia. Ej, Krystianie, może czas się zainteresować, spójrz. Rycerz! Chyba w twoim typie. Tylko cicho. No dobra, to Sylwia jest bezużyteczna, z tego co widzę. A! Fu! A! O, Sylwia będzie uciekać. Trochę za szybko się zgadzam na atak. Już odruch. Nie ma poddania się. O yeah! Poszedłem po bohatera. Nie martw się, Krystianie, jeszcze się Sylwia znajdzie. Tylko uciekła. To chwilowa rzecz. To mam po co tam iść? Dobra, skoro już poszliśmy raz, niech będzie. Do latarni też pójdziemy, będzie większy ruch, jeśli będziemy się poruszać wodą. Gryczynka, dawaj. O, jog. Mamy kopalnię. Fabryka machin wojennych. Niby się przyda. Aczkolwiek chyba szybko trzeba będzie tam wkroczyć. Dzień czwarty jest. Więc to nie przelewki. Chodźmy.
Chata maga? Nie, to nie ma sensu. Już byliśmy w jednej. Koronius. <laughs> Krystianie, dawaj, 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 dawaj. Zobaczyliśmy trochę z trasy. No cóż. Jak tam? Ulepszyć koszary trzeba. Dobra, jazda dalej. O, zjedzony. Mam nadzieję, że uszczupliło to jego... Uch, fu. E. Trzeba się bronić. Mam nadzieję, że uszczupliło to jego armię. <laughs> No i tak. Coś tam zostało nawet. Tutaj będzie koniec. Poczekamy. Hops. W ogóle wilczy jeźdźcy w liczbie czterdziestu. Najsilniejsza jednostka tutaj. Ty nic. No i tyle. Magia ziemi podstawowy. Kto wie, może się przyda. Ja, Crag Hack, nie. Trzeba tutaj wypłynąć. O, dobra. Tak czy siak. Leszar prędzej czy później tu zawita. A już tu jest Xiron. Biegiem do niego. Greczynko. Krystianie. Gdzie on w ogóle się podziewa? Jeszcze tutaj w ciemni jest. No i dobrze. Potrzebny ci przedmiot znajduje się na południowym wschodzie. Sie. Tyle to wiem. Jog? Tak. Staw z klejnotami. Laboratorium. Jak w ogóle z tym Alamarem? Nie wiadomo. Ryzykuję. Cóż. Krelion. Kronius. Okej. Atakujemy. Pięknie. Uhuhuhu, jakie morale mają! Trzy na minusie. Super. <laughs> Czyli nie będą się ruszały w, w części przypadków. Dobra, to wysokie elfy trzeba załatwić, a reszta...
Reszta zresztą będzie słabo trochę. Wysokie elfy mają szybkość siedem. Kusznicy mniejszą sześć. Kapłani siedem, ale są na dole, to też ruszą się po nich. Więc fajnie by było przyspieszyć kogoś. Kusznicy zabiorą tak ze od sześćdziesięciu niecałych, a kapłani? No, od stu trzydziestu. To lepiej kapłanów w takim razie. Wytrzymałość. No, dyszki nie będzie na minimum, ale cóż. Tak. To na pewno lepsze niż lodowy pocisk. No i dobra, to ja w takim razie czekam. Mi się to o wiele bardziej opłaca. I hops. Szóstka padła. To już jeden się nie rusza. Dalej czekam. Uuu, oślepienie na archanioły. Hops. Dobra. Nadal dostają. I nadal czekam. No dobrze, piekinierzy niech wyjdą. Miecznicy. Oni mają sporą szybkość. Dolecą. To się bronię. No i szarża jak najdłuższa. Zabijamy centaury. Teraz niekoniecznie musi być jak najdłużej, ale atakujmy Pegazy. Cztery padły, trzy gryfy z kolei. No to tak, musimy zabić jednorożca. Nie poczarujemy już. Ja w takim razie <laughs> robię jak najdłuższą szarżę się da. Prawie. Jakbym tutaj, to by była o jedno pole większa. pięć procent za każde pole. Czyli sporo. Dobra. Ważniejsze zabić tych. sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt cztery obrażeń. Tu sto pięćdziesiąt sześć. Hops. Została czwórka z dziesięciu. O, niskie morale. Cudownie. No i tak. Co możemy zrobić? Nic. Podejdź. Trzy punkty H P dostały? Tak, z namiotu medyka. Zmarnowały jedynie kasę.
A raczej bohater, który kupił. Uuu. Jeden czempion mi zginął. No cóż, zwyciężyliśmy. Po problemie. Ksawier Jasnowic. jedenastu kapłanów poszukuje. Dać mu? Ha, zobaczymy. <laughs> Ewentualnie cofniemy wybór. Te. Zawsze można skorzystać z takiej opcji. Dobra, co tutaj jest? Aha! Okej. Ten też tutaj atakuje. I... No i mamy przerąbane. Ma po prostu większą armię. O, jogu, jogu, jogu. Co mogę zrobić? Błyskawica słaba. Magiczna strzała. Błogosławieństwo. Albo przyspieszenie. To wygląda na jedyne dwie możliwe sensowne opcje. Eee, ja lepiej, żebym przyspieszył spadać stąd. piętnaście tysięcy na poddanie się. Czy ja mogę jakoś wyczarować z tego wygraną? Tak patrzę. Mam przynajmniej dwa razy mniej jednostek w każdym calu. No, prawie. E, nie, jednak nie. No, ledwo. W niektórych przypadkach akurat dziewięciu kapłanów mają razy dwa, a ja mam jedenastu. Krzyżowcy. Cia. Ja się poddam. piętnaście tysięcy. To bolało. O. Czy ja mogę cokolwiek zrobić? Chyba nie. Zresztą i tak muszę wziąć więcej jednostek. Co za różnica. No, różnica jest taka, że dostał kasę. Hmm. Zrób sobie mieszankę i zaatakuj. Będzie dobrze, naprawdę. A tu? Adela. Dzień szósty. Dobra, nie jest źle, mamy pięćdziesiąt sześć tysięcy. Ja mogę wziąć sobie znowu tego joga razem ze wszystkimi jednostkami. Sylwia też jest. Bez przesady. Sylwia na nic się nie nada. Chociaż ma tą nawigację, więc ewentualnie na patrol. Ale <laughs> to źle wygląda. Źle będzie, jak wezmę. Okej. Więc tak. Biorę balistę. Tak. Czekam do następnego tygodnia. Wezmę po drodze jeszcze od Kreliona jednostki.
A właśnie. Ulepszać. Ulepszane koszary? Strażnica? Koszary. E, niedługo. Więc tak, Grecin. Oby nie było podobnie z Krystianem, tyle że on może przynajmniej coś wyczarować. Dosłownie i w przenośni. Sermullich. Też ciemno-niebieski. Kurczę. Ale jest ekscytująco, co by nie mówić. Dobra. He, Eleszar. No i gdzie on jest, ten Xiron? Tu jest. Tak, Jog nic nie robi. Grecin jedzie. Krelion. No cóż, zobaczmy. Ksawier Jasnowic. Cztery diamentowe golemy. To żart, tak? Kurczę, jakbym miał Armagedon, to by to nawet miało sens. Armagedon. Nie mam. No to to nie ma sensu. Zachowam sobie kapłanów. No i dobra. Jednostki nie weźmie. Tak. Te. <laughs> Adela na rozgrzewkę. Krelion też pójdzie tutaj. Zobaczy. Wieżę ognia. I co tam dalej? Te. Okej. Ta. Jeszcze coś wziąć? Nie. Pojutrze może. A, wiem, co może zrobić ok. Stąd wziąć jednostki. Zbrojni, akurat ma miejsce na nich. Nauczników już chyba gorzej. Te. No dobra, i tak może marnować sobie czas. Ma co najmniej jeszcze jedną turę na to. Powoli zabierają. Na trzech frontach nawet. Ponownie gratulujemy przystąpienia do Regnańskiego Związku Piratów. To wspaniale, że jesteś wśród nas. Trafiłeś między najlepszych adeptów pirackiego rzemiosła. Pamiętaj, że obowiązuje cię płacenie podatków na rzecz pirackiej braci. Twoja hojna dotacja przyczyni się do wynalezienia lekarstwa na szkorbut i pomoże w zapewnieniu tysiącom D P P, czyli dzieci poległych piratów, wyżywienia i zdobycia najlepszego pirackiego wyszkolenia, jakie można kupić. Jeszcze raz dziękujemy za wsparcie. Minus cztery kryształy! Aaaa. Minus tysiąc. Tysiąc to mogę zapłacić. Ale kryształy... Hmm.
Uuu. Monolit przejścia. Aha! Wszystko jasne. Biegniemy, biegniemy. Greczynko, biegnij za nim. Teraz Kern3lly. W sumie... Może nawet atakować, nie wiadomo. A, Adela się wraca do swoich. Hmm. Dobra, to w takim razie wyślę Kreliona już tutaj. I tu gdzieś na tym skrzyżowaniu niepisanym się spotkają znowu. Z Jogiem. Chociaż być może to będzie pierwsze spotkanie. Dobra, Xyron. Przyciśniemy dosyć mocno. Chłop poczuje się w towarzystwie. Może lepiej będzie się zachowywał. Bo tutaj on szabruje i nie wiadomo co robi. Jog z kolei. Czy ja brałem w tym tygodniu z klasztoru? Chyba tak. Whatever, i tak nie dojdziemy. Więc zostaw coś. I idziemy po łuczników. Wróć się. Pięknie. <laughs> Udało mu się to zrobić w jedną turę. No i na razie jest tak jak jest. Hmm. <laughs> Kryształy. Te. Sześć. No może być. To już tak. O, Sepinroth. Kryształy plus jeden specjalność. Gdzieś cię ja wezmę. Tutaj. Trzeba dostarczyć jednostki. <laughs> Kryształy plus jeden. Cudownie, akurat się przyda. Podstawowy mądrość nawet. Skoro taka mądra, to też od razu umie czarować. I tak. Ulepszam koszary. Strażnicę też wezmę. Chyba że roki będą zamiast włóczników. Ja mam w ogóle włóczników? Nie mam. Akurat mam właśnie tak zrobione, jak powiedziałem. Więc ulepszyłem. Już tyle. Roki jeszcze są nieulepszone, ale lepiej mieć szóstkę niż kilku tam pikinierów. Będzie dwudziestu ośmiu. To nawet porównamy, czy rzeczywiście tak jest, jak powiedziałem. A moment, jeszcze Kern3lly. Kern3lly ma... A, ma niepoulepszonych niektórych zbrojnych. Hmm. No cóż, nic z tym teraz nie zrobimy. Już za daleko. Też dziewięciu będzie.
Tak, reszta jest spoko. pięćdziesięciu dziewięciu pikinierów, też nieulepszonych. Dobra, to ewentualnie następnym razem weźmie się. Jak na przykład Kern3lly będzie dostarczał jednostki Jogowi. Bo pewnie tak posłuży. Okej. To już nic tutaj. Tutaj coś. Tutaj to na pewno nic. I tyle. Ewentualnie mógłbym jeszcze zwiedzać te rzeczy, te miejsca. Ale to nie ma sensu. Dobra, idziemy dalej. Na północ, tutaj idzie też do przejścia, czy tam w okolice przynajmniej. Okej, zbiera. Mam nadzieję, że przez to ja zdążę dojść. Pegas. Populacja dubluje się. Czy to cokolwiek naszym wrogom daje? Niby miał dużo tych jednostek. To może tak. Kurczę, wyleciało mi z głowy, kto tutaj jest, ale chyba też barbarzyńcy. Widzę to po budynkach do jednostek. Okej, to jest Xyron. O, Pegazy! Mnóstwo Pegazów, super! <laughs> To będzie problem. Tutaj pojawiły się jedna. Tu po drodze dwa oddziały. Super! Po prostu bomba. A tu? To na szczęście nie. Krystian może sobie spokojnie iść. E, zostawił skrzynię ze skarbami. Dziwna logika. Może chce mnie spowolnić. Jasne. Nie spodziewałbym się takiego przejawu intelektu. Chociaż, kto wie? Dobra, co my tutaj mamy? Dopiero w następnej turze cokolwiek się odsłoni. I tak, Xyron nas minął. A to oznacza jedno. Jest słabszy. Albo ma naprawdę coś lepszego do roboty. Ale jest słabszy.